Bo nie jesteś tylko kawałkiem mięsa, ponieważ jesteś również energią. To, jak ja się teraz prezentuję, to jest moje ciało. To jest mój tak zwany awatar. To jest postać, z którą ja się identyfikuję, reprezentuję w tym życiu. To jestem ja. Oczywiście mogę się pomalować, mogę się inaczej ubrać, ale cały czas to jestem ja. Twoja dusza jest schowana w twoim ciele. Czy ci się to podoba, czy nie. No i twoja dusza sobie tak podróżuje. Przeskoczy sobie gdzieś tam indziej, do innego ciała. I ona sobie będzie tak przeskakiwać, przeskakiwać, przeskakiwać do momentu, aż dojdzie do takiego poziomu świadomości, że po prostu będzie czystą miłością, bo celem naszego życia de facto jest e, progres, jest rozwój naszej świadomości. Nie ma czegoś takiego jak błędy, yy, grzechy i tak dalej. Jest tylko wzrost świadomości. Ty wszystkiego doświadczasz po to, żeby się z tego uczyć, wyciągać z tego lekcje i następnie e, im więcej e, nauczysz się, nie im więcej doświadczysz lekcji, w sensie doświadczysz sytuacji, tylko im więcej z niej e, wniosków wyciągniesz, tym bardziej wzrastasz. No i tak co kolejne wcielenie. Dzisiaj Kasia sobie tak wzrosnęła, a jeżeli nie dam rady z jakimiś innymi doświadczeniami, to być może mm, po mojej śmierci takiej cielesnej moja dusza gdzieś tam pójdzie do innego awatara, do innego ciała i dalej będę się uczyła tego życia od nowa, będę odrabiała te lekcje, których nie chciałam odrobić teraz w tym wcieleniu.